Jak się zaczęła przygoda Fruwaj z Orłami?
Przygoda Fruwaj z Orłami zaczęła się półtorej roku temu. Pamiętam to jak dziś, początki naszej współpracy. Spotkanie z rodzicami pierwsze odbyło się na Hemara 16, na naszej pierwszej lokalizacji. Po spotkaniu spieszyłem się szybko do domu, ponieważ chciałem obejrzeć rewanż meczu PSG z Barceloną. Witek spotkał mnie przy samochodzie i zapytał się, co widzisz na tym polu. Mówię, no pole jak pole, ciemno, pusto, a ja widzę możliwości. I te możliwości są najlepszą metaforą, ponieważ na tym polu obok Hemara zostało wybudowane piękne osiedle, już prawie gotowe. I tak samo z naszymi zajęciami. Kiedyś na zajęciach było 20 osób, dzisiaj mieliśmy salę na 300, gdzie wszyscy byli szczęśliwi, że są razem z nami. Mogą się bawić, mogą współuczestniczyć w tych zajęciach, współtworzyć i o to nam chodzi.
Jakie macie plany na przyszłość?
W przyszłość chcemy objąć całą Warszawę naszymi zajęciami, żeby wszystkie dzieci z każdej dzielnicy mogły czerpać radość, zabawę z naszych treningów. Musimy to robić bardzo powoli, żeby wszystko miało ręce i nogi. W następnym roku chcemy rozszerzyć o dwie nowe dzielnice i kolejny rok chcemy znowu wejść może w podmiejską jakąś miejscowość.